Tak wygląda serce od środka. Aby wiedziało, jak szybko ma bić, otrzymuje impuls elektryczny, dokładnie tutaj. Wyobraźmy sobie tutaj mały bębenek. To jest główny bębniarz. Gdy uderzy, górna część serca zaczyna się kurczyć. Krew jest pompowana do serca. Ale to nie wszystko. Uderzenie bębenka jeden budzi następny bębenek dwa. Bębenek dwa budzi kilka bębenków równocześnie. Gdy te zabrzmią, dolna część serca kurczy się i krew zostaje przepompowana do ciała i płuc. Teraz znów rozpoczyna pierwszy bębenek i wszystko zaczyna się od nowa. U dziadka Filipa wszystkie bębenki zaczęły uderzać naraz. Spowodowało to bardzo szybkie ruchy serca. Nie mogło się już prawidłowo kurczyć i rozkurczać oraz pompować krwi. Gdy Filip i Ania użyli defibrylatora, urządzenie wydało impuls elektryczny. Bębenki ucichły i serce mogło się znów uspokoić. Przestało migotać.